Dobry wieczór, minęła 18:30. Monika Sawka-Łuczkiewicz, zapraszam na Panoramę Lubelską. Wątpliwości wyborcze, świadoma zbrodnia, międzypokoleniowy most w Lublinie. Czy wybory do Lubelskiej Izby Rolniczej zostały sfałszowane? Takie zarzuty stawiają m.in. obecnemu prezesowi Izby kandydaci, którzy nie znaleźli się na listach wyborczych z powodów ich zdaniem wymyślonych. Szef Izby zarzuty odpiera, sprawą zainteresował się już wojewoda, przyjrzeli się jej także prawnicy, a dziś zajęła się nią Agnieszka Drączkowska. Obligacje sposobem na część miejskiego deficytu. Tak zdecydowali lubelscy radni. To racjonalna decyzja podyktowana rachunkiem ekonomicznym, tłumaczy prezydent. Opozycja ma wątpliwości i sugeruje ostrożność przy planowaniu miejskich inwestycji. Kamil Smerdel. A więcej o tym w pytaniach Panoramy o 18:55 zapraszam w imieniu Anny Kurzępy. A teraz wracamy do sprawy brutalnego morderstwa w Rakowiskach koło Białej Podlaskiej. Syn razem z bliską koleżanką zabił swoich rodziców. Jak się dziś okazało, był poczytalny. Wiedział, co robił w chwili morderstwa. Nie stwierdzono u niego także żadnych zaburzeń psychicznych. Dziś opinię biegłych w tej sprawie przedstawiła lubelska prokuratura okręgowa, która prowadzi śledztwo. Być może już na początku czerwca do sądu skieruje akt oskarżenia przeciwko nastolatkom. Szczegóły zna Izabela Śledź. Oglądają Państwo Panoramę Lubelską. Za chwilę o wizycie pierwszej damy w Lublinie. A co jeszcze przed nami? Uwaga na podróbki. Anna Komorowska z wizytą w Lublinie. Małżonka prezydenta RP wzięła udział w międzypokoleniowym spotkaniu w Zespole Dziennych Domów Pomocy Społecznej. Spotkała się także z Lubelskim Forum Kobiet. Apelujemy o udział w niedzielnych wyborach prezydenckich i oddanie głosu na kandydata, który zapewni Lubelszczyźnie rozwój. Politycy PO podsumowali dziś kampanię prezydencką Bronisława Komorowskiego w naszym regionie. Andrzej Duda, kandydat PiS na urząd prezydenta, zabiega o głosy rolników. W specjalnym liście skierowanym do mieszkańców wsi dziękuje za poparcie udzielone w pierwszej turze i prosi o głosy w niedzielnym głosowaniu. W liście znalazły się trzy główne postulaty, które kandydat zamierza zrealizować po wyborze na urząd prezydenta. Najważniejszym z nich jest ochrona polskiej ziemi przed wykupem jej przez cudzoziemców. Wojewódzcy radni Prawa i Sprawiedliwości protestują przeciwko lokalizacji festiwalu sportowego Lublin Sportival. Na terenie Muzeum na Zamku i schodach zamkowych pod koniec maja w zawodach będą uczestniczyć rowerzyści i deskorolkarze. Według radnych PiSu umiejscowienie zawodów na terenie zamkowego dziedzińca jest niegodne pamięci ofiar II wojny światowej i komunizmu.
Podróbki markowych torebek, portfeli i odzieży zabezpieczyli lubelscy policjanci. Produkty na aukcjach internetowych sprzedawały 4 mieszkanki Lubelszczyzny. Pokrzywdzone firmy mogły stracić na tym procederze nawet 100 tysięcy złotych. Józef Szopiński. O tym również już za chwilę w pytaniach Panorama, wcześniej prognoza pogody. My ponownie spotykamy się z Państwem o 22:00. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.